W tym filmie, widzowie, zdobyłem nielegalny miecz Tobiasza. A dlaczego nielegalny? Bo on się troszeczkę różni od tego, który ma normalny enchant. Oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, o co chodzi. Wleciał konkurs na rangę M V I P. Kupując ten miecz, zostałem lekko oskamowany, okej? dwieście łapek w górę do końca dzisiejszego dnia i już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Nie przedłużając, miłego oglądania. Ogólnie, widzowie, dałem się oskamować. Powiem wam, że dałem się oskamować na piętnaście tysięcy dolarów na serwerze i czuję się troszeczkę zrobiony jak dzieciak. W sensie wiedziałem, że coś jest nie tak, okej? Bo coś mi tutaj śmierdziało, zaraz wam wytłumaczę co, ale że coś takiego działa jest dość dziwne. Mianowicie, jak widzicie, mam swój miecz Tobiasza i na moim teksturpaku, jeśli miecz ma tam powyżej chyba dwudziestu sześciu ostrości, no to on już zmienia kolor. Jak widzicie, jest na niebiesko. No i kupiłem coś za piętnaście tysięcy i widzowie, kupiłem również miecz Tobiasza. Jak widzicie, jest napisane ostrość dwadzieścia siedem, wszystko jest identyczne, tylko jak widzicie, on nie ma, tek na teksturpaku nie, nie jest pokazany jako właśnie ten miecz Tobiasza. Czyli ten miecz jest w ogóle jakimś skamem. Dodatkowo mam jakiegoś moda, gdzie jak mam tutaj swój miecz, jest napisane normalnie Sharpness dwadzieścia siedem, a tutaj, tutaj nic nie jest, tu jest jakiś S M dwa i Unbreaking dwa. Rozumiecie to? I jest podpisane jako miecz Tobiasza. I są dwie kwestie, widzowie. Ja go kupiłem naprawdę po taniości. Kupiłem go za piętnaście tysięcy od widza. E, po czym mi oczywiście napisał, że zostałem oskamowany, ale wiedziałem, że coś tu śmierdzi. E, no po prostu te, ta zmiana teksturpaka mnie tak troszeczkę zaniepokoiła. Mówię, coś tutaj, widzowie, jest nie tak. No i temat jest prosty, mianowicie idziemy z tym do administracji. Jeśli administracja mi podmieni to na ten miecz właśnie normalny, no to jestem zarobiony około dziesięć tysięcy dolarów, co jest całkiem sporą kwotą, nie oszukujmy się. A jeśli mi nie podmieni, no to po prostu opchniemy ten kilof, znaczy ten miecz dalej po prostu w świat. I też zarobimy na tym, ale takie frajerskie zachowanie, bo też jakby będę oszukiwał, mimo że sam się dałem oszukać, no wiecie, o co chodzi. Ale na samym początku, widzowie, tutaj pojawia się osoba, która wygrała M V P-a. Yy, gratulacje. A jeśli ty, widzu, chcesz wygrać M V P-a, zostaw suba w komentarzu, swój nick z Minecrafta i oczywiście łapka w górę. Więc to co, widzowie, no plan jest prosty, piszemy do administracji: hello, mam zbugowany miecz Tobiasza, muszę zrobić tutaj jakiegoś screena i, i czekamy na odpowiedź po prostu. No, dość ciekawa kwestia, nie będę ukrywał. A najbardziej mnie zastanawia, skąd ten miecz się w ogóle wziął w obiegu. To jest też ciekawe. Ogólnie ciekawa kwestia. Tutaj admin odpisał, że nie ingerują w miecze, które są disenchantowane przez graczy. Ja nawet nie wiem, co to znaczy, co to jest za słowo. Ciekawi mnie właśnie, jak to admin wyjaśni y, pod względem tego typu, jak to się właśnie y, stało, że taki miecz jest w ogóle w obiegu. No bo jeśli tak to wygląda, no to ja to sprzedaję po prostu, leci to dalej w świat i mnie to nie interesuje. Skoro jeszcze w to nie ingerują, no to tym bardziej. Ale no ciekawa, kurczę, kwestia. Ja, ja nie wiem, może jestem boomerem, może ja jestem starym dziadem, ja nie wiem, o co chodzi, ale serio, nie wiedziałem, że tak się da nawet. Tym bardziej na takim trybie jak z Box P V P, gdzie miecze są tylko jakby, wiecie, z villagerów, wszystko. Okej, czyli to chodzi o to, że ten miecz był normalnym mieczem Tobiasza i ktoś go włożył do stołu do disenchantowania i odenchantował ten dwadzieścia siedem. Ej, jakie to jest chore, widzowie, jakie to jest chore.
A w dodatku jeszcze gościu, który napisał, że... Który mnie oskamował, pisze, radzę ci go sprzedać, bo ja widz, więc gadałem z adminem, to powiedział, że miecz zniknie za jakiś czas. Ej, widzowie, to jest chore, to jest nielegalny item, jakby, w sensie nie, no legalny, ale kurde, dałem się oszukać. Nie wiem, co robić, kurde, bo nie chciałbym oszukiwać drugiej osoby, a chciałem odzyskać swoje piętnaście tysięcy dolarów. Ej, szczerze, nie mam pojęcia, co teraz robić. No i teraz naprawdę nie mam pojęcia, co robić. Czy admin po prostu jakby, wiecie, no napisał, że nie ingerują w to. Tylko gdzie jest ta maszyna do disenchantowania? Gdzie to się robiło? Coś takiego, kurde, ale to jaki debil to w ogóle włożył w ogóle, kurde, miecz Tobiasza włożyć w coś takiego, żeby enchant zabrać? No przecież to trzeba być uposiem, widzowie, no nie, nie oszukujmy się, nie, ale nikt poważny, normalny czegoś takiego nie zrobi. A chłop coś takiego zrobił. Gdzie jest ta maszyna? Jak to się w ogóle robiło? Czy oni już to usunęli ze spawna w ogóle to do disenchantowania? Bo ja wiem, o co chodzi, tylko kurde, to, ej, to skąd to w ogóle było? Nie mam pojęcia, gdzie on to w ogóle znalazł, ale dobra, no widzowie, no to trzeba to jakoś wystawić, no kurde, no głupio mi troszeczkę, nie no, mam nadzieję, że jednak admin tutaj powie, siema mordka, usuniemy go, masz tutaj normalny miecz Tobiasza, coś takiego, na to liczę, na to liczę, widzowie, kurde no. Chociaż no po prostu zapytałem wprost tutaj admina, czyli mam go sprzedać normalnie i oszukać innego gracza, tak jak ja sam się dałem oszukać. No wolałbym to w sumie wyjaśnić, żeby ludzie się nie oszukiwali wzajemnie, nie? A tutaj odpisał, że coś w tym stylu, więc no, skoro admin, widzowie, mówi, że tak zrobić, no to zrobimy to, zrobimy to jak najbardziej. Dobra, wystawiamy to, no dobra, rynek wystaw, jesteśmy na C H jeden, wystawię to za osiemnaście tysięcy i pytanie jest takie, czy to się sprzeda, bo jeśli to się sprzeda, to współczuję bardzo, ależ to bardzo osobie, która naprawdę to kupi, nie? Będzie gościu miał takiego pecha, że dość zabawnie. Ej, chociaż szczerze wam powiem, że mi troszeczkę brakuje, nie? Bo jednak bym chciał mieć równe dwadzieścia koła na koncie, więc co zrobię? Zrobię sobie w ten sposób, że go jednak wyciągnę z tego i go wystawię za osiemnaście siedemdziesiąt. O, ten stylu, o, tak idealnie pójdzie. No i jestem pewny, że maksymalnie, widzowie, no dziesięć minut i ten miecz zejdzie z tego rynku. Chyba że tylko ja jestem takim uposiem, który dał się na coś takiego nabrać i każda normalna osoba będzie wiedziała, że to jest, nie jest miecz Tobiasza. To będzie dość ciekawe, na pewno. Dobra, czekam, widzowie, jak aż się sprzeda, nie? Dobra, żeby was nie skłamać, widzowie, zajęło to chyba dwie minuty i gościu kupił. Gościu kupił Przemi zero jeden, nie? Miecz Tobiasza kupił za osiemnaście tysięcy i jest to niezły dym, jest to mocno niezły dym i no nie wiem, no przerąbana sprawa, tak szczerze, nie? Naprawdę, to nie ma nic przyjemnego kupując takiego bubla, ale pewnie to będzie tak, że on też się skapnie, że to jest coś nie tak i go sprzeda dalej na sto procent. E, czekam na jakąś wiadomość od niego, bo na sto procent się odezwie, chyba, jeśli zwrócił uwagę na to, od kogo kupował, bo jeśli nie zauważył, że to było ode mnie, no to raczej nie będzie pisał, nie? Jeśli zauważył, no to ja, ja osobiście bym napisał, chyba że będzie się z nim bił cały czas i będzie w szoku chłop, że wiecie, że ma najlepszy miecz na serwerze, a bije, kurde, nie wiem, zero H P, kurde, ziomkowi, bo ten miecz był bez enchantów po prostu, tylko tak nazwany ładnie, więc no, niezły, niezły dym. Czekam na wiadomość od tego typa, ja pierdzielę, chora akcja. A pokażę wam, widzowie, coś, co szykuję na odcinek, mianowicie już mam pięć rapy boksów, ale to spokojnie i jeszcze troszkę, tutaj potrzebuję czasu.
Temat jest taki, widzowie, że ziomal się nie odzywał i dodatkowo ja ten miecz już chyba widziałem z cztery czy pięć razy na rynku, bo najprawdopodobniej to jest ten jeden miecz. Wątpię, że było więcej takich upośli, którzy coś takiego zrobili, więc troszeczkę ludzi się nabrało na to. O, nawet teraz jest wystawiony, widzowie, za siedemnaście i pół tysiąca, a jest y, następny dzień, godzina jedenasta, no czyli cały czas miecz jest w obiegu. Zabawne. Tutaj w ogóle jakiegoś skama można zrobić z tymi jukeboxami, widzowie, że jako, że wiecie, niby rap box czy coś. Ciekawa kwestia też. A co do miecza, no to miecz Tobiasza, no siedemnaście i pół tysiąca, wystawiony kurde jako niezły bubel, więc widzowie, po tym filmie, jeśli będziecie grali na rapach i będziecie widzieli ten miecz, nie kupujcie go, okej? To jest y, oszustwo y, i jest słaby, no nie róbcie tego. Dobra, plan jest, widzowie, prosty na ten odcinek, no co, pójdziemy się poklepać, mam nadzieję, że kogoś zabijemy, oczywiście. E, powoli, powoli, bo powoli sobie fragi wbijamy. Już ponad trzy tysiące rankingu na moim koncie się znajduje, więc jak najbardziej jestem y, zadowolony, nie ma co, powoli, ale powoli. Jeszcze troszeczkę i wydaje mi się, że takie czwórkę, cztery, nie no, cztery tysiące rankingu, no na pewno wbijemy, widzowie. Kwestią tego rankingu jest to, że po prostu za każdego killa dostaje się plus minus siedem osiem rankingu, no i po prostu wiecie, no trzeba farmić fragi, nie? No najlepiej to po prostu na jakichś stewkach sobie to robić i to jest ta taka najłatwiejsza opcja, ale no, też fajnie byłoby kogoś zabić, nie wiem, z jakimś lepszym mieczem, nie? No to też jest, kurde, szansa bardzo mała na coś takiego. Jeszcze zabiję ziomka z mieczem Tobiasza, który nie jest mieczem Tobiasza, nie? Dobra, zabiliśmy jakiegoś ziomeczka, miał seta, niestety piątka, siódemka. No nic ciekawego, no ale o takiej godzinie no nie ma co, widzowie, wybrzydzać, nie? Po prostu co jest, to się zabija i tyle. Ale no muszę wam to powiedzieć, widzowie, z niecierpliwością czekam po prostu na to, żeby e, zostały dodane nowe miecze i sety. Naprawdę, no tak kurde czekam, bo patrząc na to dokładnie jeszcze z tym, że mam te rapboxy, kurde, na które po prostu, wiecie, no troszeczkę kaski wydałem, a nie chciałbym tego po prostu zmarnować sobie w ten sposób, że wiecie, że otworzę je teraz, nagle po dwóch dniach zrobią aktualizację nowych mieczy, one stracą na wartości i tak się kurde wstrzymuję, ale z drugiej strony chciałbym je otworzyć i się boję, że nie wiem, będę czekał miesiąc na tą aktualizację, nie? Szkoda kurczę, że właśnie nie jest nigdzie podane, kiedy, co i jak będzie. Na pewno by to ułatwiło wiele spraw, bo aktualnie po prostu te rapboxy chciałem otworzyć, widzowie, tak ze względu na content, nie? No bo jakby ja z tego nic nie wydropię takiego, co by mnie jak bardziej ucieszyło, nie? No bo najlepsze itemy na serwerze już mam i otworzyłem je tak for fun, a jednak jeśli można byłoby jeszcze na tym zarobić, otwierając je właśnie, nie wiem, jak będą nowe miecze, no to kurde, to byłoby coś pięknego. Dobra, jakiś klozet padł na dwa hity, ale też miał jakieś za słabe itemki. Nawet tego szczerze mówiąc chyba nie zbieram, no bo te itemy to się, no to są set czwóreczka, coś takiego to się zbiera, wydaje mi się, że w pięć minut grania na serwerze. No dobra, no nie wiem, wziąłem to. Raczej to po prostu gdzieś wyrzucę. No i wydaje mi się, że widzowie, no C H cztery tutaj, kogo miałem, to zabiłem i trzeba po prostu iść na coś innego. Chyba jakieś C H jeden tym bardziej po prostu będzie.
Ale dalej mocno czekam, widzowie, na to, żeby kurde yy, ta strefa bez elytr została jakoś ulepszona w taki sposób, żeby tam ludzie kurde się bili, nie? No bo strefa bez elytr fajny ma potencjał, a kurde no ludzi po prostu jakoś chętnie nie grają. Tu jakiś Repix też padł na dwa hity dosłownie. No i nie wiem, co tu za itemki miał. No i tak właśnie wygląda, widzowie, wbijanie rankingu na tym serwerze aktualnie po prostu, no że trzeba latać i bić wszystko jak leci, nie? No bo za wszystko dostajesz tyle samo rankingu, więc no nie opłaca mi się po prostu, wiecie, bić kurde jakichś ziomków, którzy mają dobre itemy i będę się z nim bił pięć minut, a zabić sobie szybko jakiegoś ziomka na dwa hity, za którego też dostanę siedem rankingu, nie? Dobra, ten się skończył, idziemy na jakiś, nie wiem, C H jeden, może tam będzie dużo ludzi grało, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, mam nadzieję, że jeszcze kogoś się uda, widzowie, zabić, no bo kurde, jest krucho, no co tu mogę więcej powiedzieć. Przez chwilę stałem na strefie A F K i powiem wam, widzowie, że no nie warto chyba tam stać, naprawdę, takie przedmioty dropią, że szok. Przez godzinę stania chyba wydropiło mi gorsze itemy niż przez pięć minut grania, nie? W sensie przez minutę grania, dosłownie minutę yy, byłem w stanie więcej tutaj zyskać. Zabiliśmy jakiegoś Steve'ka, więc jak najbardziej spoko. No ale ja bym chciał się poklepać z kimś, kurde, wiecie. Chociaż teraz jest ciężej kogoś tak zabić normalnego, bo bardzo dużo ludzi. W sensie już prawie wszyscy mają y, totemy nieśmiertelności, a wcześniej jak zaczynałem gierkę, to prawie nikt go nie nosił, bo był zbyt drogi. To było wtedy, kurde, bardzo przyjemne, a teraz już tak nie jest łatwo, dlatego tym bardziej się przydałaby aktualizacja setów i mieczy, żebyśmy, kurczę, szybciej się kilali nawzajem, nie? Tak to, tak to wygląda. Dobra, zabijam jakiegoś ziomka, widzowie. Mam taką nadzieję, przynajmniej jedno pół, osiem y, rankingu na plusie. Jakiś secik tam czternastka czy coś, więc jakby no bez szału. Ale mieczyk y, kilo w dziewiątkę miał, więc sobie zostawiam go oczywiście. No bo dziewiątka jest już tak w sumie, no spoko, nie? Zawsze to za coś tam się sprzeda, coś tam się zarobi na pewno, nie? Dobra, widzowie, tam kilka kili zrobiłem, więc jak najbardziej spoko. Uważajcie na ten miecz, bo jestem pewny, że ktoś się jeszcze na niego nabierze, serio. Y, nawet z ciekawości zerknę sobie jeszcze raz, czy on w ogóle jest na rynku tutaj wystawiony dalej, czy ktoś go kupił po prostu. Kurde, nie wiem, powinien dodać ukośnik rynek y, dostęp dla wszystkich, bo to jest przesada. Miecze i nie ma, widzowie, więc ktoś go kupił też i też, kurde, bije mieczem Tobiasza Sharpness zero, więc jeśli macie to, miecz Tobiasza, sprawdźcie, czy, czy to prawdziwy, działający. Najlepiej właśnie na przykład na moim teksturpaku, który jest na moim Discordzie, macie go w opisie. Więc dzięki za oglądanie, widzimy się jutro o piętnastej, elo.